Ok, w naszym ostatnim odcinku postawiliśmy naszą pierwszą aplikację Adonisową, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o definiowaniu ścieżek, czyli o routingu. Przejdźmy w tym celu do katalogu Start, do pliku routes i sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Nawet jeśli nie znasz frameworka Adonis, to jesteś prawdopodobnie w stanie zrozumieć, co się tutaj dzieje. Spójrz. Przechodząc na stronę główną, do domyślnej ścieżki, chcemy wyrenderować widok Welcome. Welcome znajduje się tutaj w katalogu Resources, Views i mamy tutaj plik welcome.edge. Tego .edge nie musimy tam dopisywać, Adonis zrobi to za nas. I spójrz tylko, congratulations, you have just created your first AdonisJS app. I jak widzisz, mamy to w tym oto miejscu, czyli chodzi właśnie o ten widok. Zamknijmy sobie ten plik, wróćmy do routes i powiedzmy sobie nieco więcej o tym obiekcie route. On posiada różne metody, przede wszystkim metody HTTP, czyli get, post, put, patch czy delete. Skorzystajmy sobie na ten moment z get. I jak widzisz, jako pierwszy argument podajemy ścieżkę, a po drugim podajemy albo kontroler wraz z metodą w ten oto sposób, o tym będzie w następnej lekcji, albo po prostu inline'owo asynchroniczną metodę. No i właśnie tutaj musimy na chwilkę się zatrzymać. Tak się składa, że w tym pliku routes nie trzeba importować ręcznie w ten oto sposób czegoś takiego jak HTTP Context Contract. Kontekst HTTP jest obiektem, który przechowywuje informacje takie jak treść żądania, ciasteczka, nagłówki i wiele innych informacji dla danego żądania HTTP. To tak w skrócie. I nie musimy tutaj korzystać z tego w ten sposób, że zrobimy typowanie, że nazwiemy to kontekst, przypiszemy do tego ten nasz HTTP context contract. Teraz jak spojrzysz, mamy dostęp do tych wszystkich metod, a w tym także, tak jak w przypadku wyżej, view. W tym celu po prostu zawsze robimy destructuring i wyciągamy tylko to, co nas interesuje. Oczywiście możemy tutaj podać po przecinku inne, na przykład params i tak dalej. I teraz, jeśli chcesz zobaczyć, jeśli bym zrobił view render welcome, a to usunął i odświeżymy, to jak widzisz, wciąż to działa. Adonis zrobi to w tym pliku za nas, nie musimy tego w żaden sposób importować. Wszystko działa jak należy. Jeśli chcielibyśmy zrobić to samo, co widzimy tutaj, czyli tylko wyrenderować widok, to tak naprawdę wystarczy skorzystać z metody on, podać ścieżkę oraz teraz wykonać render i podać ten widok.
Jak widzisz, wciąż wszystko działa. OK. Po prostu w ten sposób definiując ścieżkę, nie jesteśmy w stanie w żaden sposób wrzucić tam do tego widoku żadnych danych, ani przypisać żadnej logiki biznesowej. Pozostając jeszcze w tematyce metod HTTP, możemy podawać także dynamiczne parametry w ten oto sposób. Tutaj wyciągnijmy sobie params. OK. I chcemy zrobić coś takiego, że po przejściu na stronę główną i wpisaniu czegokolwiek chcemy to przechwycić. Zróbmy sobie może to w ten sposób. To jest strona z ID równym i tutaj podajmy params ID. Zobaczmy. Teraz mamy błąd, gdyż nie zwracamy widoku i nie mamy takiej ścieżki tak naprawdę, ale gdy tu podamy na przykład 4, to jak widzimy mamy, to jest strona z ID równym 4. Możemy tutaj także zrobić opcjonalny, dynamiczny parametr. Teraz to sobie wytnę na chwilkę. Zróbmy sobie ifa, if params ID. Jeśli ktoś tam wprowadzi jakiś parametr, zwróćmy sobie to samo. W przeciwnym wypadku chcemy zwrócić hello world. OK. Po odświeżeniu, jak widzisz, wciąż to działa, ale gdy przejdziemy na stronę główną, to jak widzisz, wyświetli nam się to, co zdefiniowaliśmy w takim przypadku. OK. Jakie mamy jeszcze inne metody dostępne na obiekcie route? Mamy dostępną metodę group. Spójrz tylko. Jako pierwszy argument podajmy tutaj funkcję strzałkową. I teraz tutaj możemy wszystkie te nasze ścieżki podawać. I co nam daje takie rozwiązanie? Teraz na przykład dopisując tutaj coś takiego jak prefix, na przykład dashboard i do tego jeszcze na przykład middleware auth, to co podamy tutaj, to wszystko zostanie zastosowane dla wszystkich ścieżek wewnątrz. Pomoże nam to w czytelniejszym pisaniu kodu oraz w tym, aby tego kodu w tym pliku było jak najmniej, bo o to w tym wszystkim będzie chodziło. OK. Oprócz tego mamy jeszcze taką metodę jak route resources, gdzie podamy pod pierwszy argument ścieżkę, a pod drugi nasz kontroler. Jeszcze go nie mamy, ale to tak dla przykładu. I teraz spójrzmy w dokumentacji, jak to działa.
Jak widzisz, mamy tutaj pod pierwszym argumentem ścieżkę, ona jest tutaj wszędzie zastosowana, spójrz tylko. Mamy tutaj metody delete, put, patch, get oraz post i tak naprawdę nie musimy sami definiować tych ścieżek oraz metod do nich. One w kolejnym odcinku, jak się przekonasz, będą tworzone za nas automatycznie i będą miały już gotową swoją ścieżkę, a wszystko ograniczy się tylko do jednej linii w naszym pliku routes. Ok. Dodatkowo możemy tutaj użyć except albo only i tutaj podać w naszej tablicy, tak jak to jest pokazane tutaj, bez jakich metod lub z jakimi metodami ma się ona stworzyć tylko i wyłącznie. OK. Jeszcze warte wspomnienia jest to, że nasze ścieżki możemy nazywać, dopisując tutaj as i nazywając naszą ścieżkę na przykład home index. I pozwoli nam to głównie w widokach naszych, gdzie możemy raz zdefiniować po nazwie naszą ścieżkę i później nawet jeśli zmienimy tą ścieżkę, to nie musimy się o nic martwić, gdyż będzie ona łapana po tej nazwie, a nie po samej ścieżce, co jest bardzo przydatne. Ok, w tym odcinku to tyle. W następnym powiemy sobie o kontrolerach, o ich użyciu i nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was już z góry do następnego odcinku. Dzięki.